Nauczanie domowe, 12 grudnia. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 17, wersety od 10 do 13. Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i naprawi wszystko, lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy będzie od nich cierpiał. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Jan Chrzciciel przyszedł, aby działać w mocy i duchu Eliasza. Swoją działalność w tym względzie podjął, aby skłonić serca ojców ku synom. To znaczy, Jan podejmował działania takie, by ojcowskie serca coraz bardziej zwracały uwagę na nowe pokolenie, na tych młodych. Po pierwsze, jest to troska, aby ojcowie zatroszczyli się o swoje dzieci, o to, aby te dzieci miały poczucie bezpieczeństwa, bo to daje obecność ojca, mądra, odpowiedzialna. To daje to pochylenie się taty nad swoimi dziećmi. Po drugie, to skłonienie serca to jest czas, który ojcowie mają dla swoich dzieci. Czas na wysłuchanie, czas na zabawę, czas na wspólną pracę, czas, który owocuje poczuciem pewności młodego pokolenia. Po trzecie, to serce chroni życie. Ojcowskie, męskie serce nie pozwala, aby jakiekolwiek życie było niszczone, aby jakikolwiek człowiek w rodzinie nie miał podstawowego prawa do tego, żeby zaistnieć. A z tym wiąże się też i łączy oczywiście sposób traktowania kobiet. Ojciec uczy swoje dzieci, swoich synów, że należy swoje siostry we właściwy sposób szanować i w przyszłości również szanować kobiety jako przyszłe żony i matki. To daje też córkom takie poczucie piękna, godności.
Ojciec też jest tym, który ma przekazywać wiarę poprzez swoje słowo, poprzez modlitwę, poprzez przykład. To jest ktoś, kto niesie ze sobą to bogactwo duchowego życia, które jest przekazywane następnemu pokoleniu. I w końcu można wskazywać na wychowanie obywatelskie i patriotyczne, za które też ojciec czuje się odpowiedzialny, niesie je w sercu, te wartości, te przekonania i żyje nimi, tak by również to młode pokolenie mogło zaczerpnąć z tego bogactwa tradycji. I widzimy, że komentarz Jezusa jest taki, że nie został przyjęty Jan Chrzciciel, że ten przekaz nie zawsze znalazł posłuch. To jest poważne ostrzeżenie. Zrobili z nim, co chcieli. Potrzebujemy tej mocy i tego działania z ducha Eliasza, aby ojcowie skłaniali swoje serca na rzecz swoich dzieci. Nie przegap więc tego czasu, czasu Adwentu, czasu nakłaniania swojego serca do młodego pokolenia. Pozwól, by Słowo Boże, pozwól, by przykład Jana Chrzciciela, pozwól, by czas Adwentu, pozwól, by to działanie w duchu Eliasza przekonało Twoje serce do tego młodego pokolenia, które bardzo Ciebie potrzebuje. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.